Wolna sobota od roboty, ale trzeba pozwozić gratów trochę na strych, bo już się nie mieszczę tam w swoim blaszaku. Także zrobiłem lekki luz, pozbierałem trochę gratów, muszę to wszystko wnieść na górę. Takie kolumienki fajne mam, zobaczcie. Głośniki te były wymieniane już, ale kolumienki, syczki zostały, niskotonowe zostały. Te kolumienki, możecie mi wierzyć lub nie, one są w stanie prawie idealnym. Powiedzmy, że dziewięćdziesiąt procent to jest stan idealny, jakby śrubki powymieniać. No ale ja je trzymałem tam, gdzie jest trochę wilgotności, ale działają. Były nakryte grubą warstwą materiałów i na szczęście działają. Ja je wziąłem, nie wiem czy wiecie, w Niemczech są takie miejsca, gdzie się oddaje elektrośmieci. I stały dwie takie kolumienki. Akurat przejeżdżaliśmy, mówię, kurczę, w domu, gdzie mieszkaliśmy, nic nie grało. Mówię, biorę te kolumienki. Podłączę się do jakiegoś sprzęta, będzie grało. Zobaczcie, to jest stan niezniszczony i tam nie, niemiaszki takie coś wyrzucali. W jednej głośnik harczał, w drugiej grał dobrze, ale wymieniłem na dwa nowe, inne i jest git majonez. A z tyłu? Ale słońce wali. Tu kolumny, które ja sobie robiłem ze starych kolumn, one były sparciałe. Ja je trochę przyszlifowałem. Gdzieniegdzie dałem jakąś szpachlę. To nie miało być ładnie. One będą kiedyś do garażu, one będą wisieć na ścianie, będą sobie brzdągać. Ale wykorzystałem je, bo powinny iść na zwałkę. A mówię, wyczyściłem je. Yy, pomalowałem lakierem z mojego, z mojej drugiej B M-ki. To jest turkusowy. Przynajmniej taki miał być, turkus. Pomalowałem je i są. Jakiś duży głośnik z subwooferem. Membrana była wymieniana, dlatego ona tu jest wklejana. Jakby ktoś się czepił, że to rzęch, to nie jest rzęch. Bo głośnik jest to tonsil, duży i membrana jest nowa. Znaczy nowa, ona była wklejana z pięć sześć lat temu, w sensie do tego głośnika. No i co, muszę trochę pownosić gratów, ale muszę też trochę pokosić trawy, bo wszystko zarasta. Także biorę tą pszczółkę, która się sprawdziła i która zarąbiście napiernicza, że tak powiem. Dobrze daje sobie radę do takich podkoszeń i zasuwam. Później zgrabić i jest czyściutko. Fajne te kółeczko prowadzenie. Pewnie każda kosa to ma. A ja się podniecam. O, to, to, to wyrwiemy. A ja się podniecam, no ale...
Kosiarkę oddałem do naprawy, działka mi zarasta i moje czerwone Ferrari się naprawia już. Chyba dwa i pół tygodnia się naprawia i się naprawić nie może. Także biorę się za koszenie, tu gdzie mogę, i biorę się za wnoszenie swoich gratów na górę, a kiedyś będę to znowu znosił. Głośniczek na dwie cewki. Także trochę tego siasiarajstwa jest do wniesienia. No i co, obleciałem koło tui. O, widzę, tu ominąłem. Kępka. Zaraz ją liznę. Obleciałem koło tui, ale duża trawa. Za, za długo czekałem, bo była tak wysoka, że no już baterię to zjada w mgnieniu oka, czyli piątkę. Musiałem iść po drugą baterię. Wtedy jedną baterią tyle czasu robiłem, co tam sprawdzałem, porównywałem tą kosę, kosę. A teraz mi dosłownie dwie baterie zjadło na, no od początku domu, koło domu, tu no to w sumie nie taki kawałek. Ale co chciałem powiedzieć, nie możecie mi nie wierzyć, ale zobaczcie, mam wygięte przęsło. Ja je naciągałem, bo ono jest teraz już trochę poprawione, ale sarna tak przypieprzyła, że było całe wybrzuszone w tamtą stronę. Ja to naciągałem, to jest drut czwórka. Czwórka albo piątka? Nie, czwórka chyba. Ja to naciągałem, bo nie wiem, jak ta sarna wlazła i jaka ona była ślepa, że ona przypieprzyła w to przęsło i je wygięła. Tu dosłownie mógłbym wyjść. Tak było naciągnięte wszystko i tak było, wiecie, wklęśnięte w tamtą stronę, że ja mógłbym przejść tutaj pod spodem i bym nie zawadził plecami. Tak było wybrzuszone. Druga sarna przypieprzyła znowu tu. I to widać, jaka jest siatka wybrzuszona i musiała ostro przyłożyć, bo aż dwa słupki się pochyliły, ale stoją. Tam jeden pisał mi, że to mi nie wytrzyma dwóch miesięcy, a to już zaraz będzie, jak to rok już stoi. Także, no ale też mówię, druga sarna, czyli nie wiem, coś się tu musiało spłoszyć, jak wlazły. Jedna w tą stronę chciała spieprzyć, druga chyba w tą, na to wychodzi, bo, bo innego rozwiązania nie ma, ale żeby wygiąć takie przęsło, ja myślałem, że to jest sztywne, a to widzę, że jak sarna to wygięła, to dobrze rozpędzony dzik to by przeszedł jak przez masło. Przez te przęsło. Ale teraz się zabezpieczyłem lepiej, bo zauważyłem, przyjechałem raz i sarna była tutaj na obiekcie i zauważyłem, jak one przechodzą przez te druty kolczaste, co mam tam mój. Ona sobie uklękła, ostatni drut wzięła na plecy i się prześliznęła pod tym drutem i sobie przeszła. Mówię, o wy kur... skubane. To teraz tam takich, wiecie, na, co miałem, to tam poprzykręcałem, żeby te druty nie dały się rozciągać. <clears throat> Dobra, koszę sobie dalej. Oczywiście zeżarły mi tuje, tak? To <laughs> wchodziły i mam zeżartych tak. Jedna tuja do wykopania, druga tuja do wykopania. To już całkiem trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Dziesięć tui poszło się gonić.
Tyle to jest akurat, żeby kołem jechać przy, przy cokoliku i żeby kosiarka wzięła resztę. Akurat na szerokość tego kółeczka. A tu co zrobiłem? Zobaczcie, kawałek tego, tej siatki założyłem. Tutaj dałem kawałki takich przęseł, żeby one właśnie nie mogły rozciągnąć już tego, tego drutu. Tu dałem całe przęsło, bo miałem. No tu tylko taki kawałek został, ale myślę, że już tu nie przejdą, bo nie mają jak tego rozciągnąć. A na takiej długości to wiecie, ona sobie wchodziła pod spód i przechodziła pieprzona. Jak sobie, jak sobie chciała. Teraz już zauważyłem, że nie włażą i tam się zagradzam od wjazdu i tu się zagradzam. Zauważyłem, że teraz już tak nie włażą. Dobra, teraz tylko wnieść ten dobytek. Obkoszone. Później tylko ciągniczkiem pojeździć. Teraz wnieść dobytek.